Siemano, jestem B-Boy Mefo, polski flavor Funky Masons. Chciałbym dzisiaj rzucić kilka fajnych rozkmin na temat footworku. Okej, pierwszą rozkminą, którą chciałbym Ci rzucić, to jest patent, dzięki któremu wyluzujesz się podczas footworku, przyzwyczaisz się do tej pozycji. Bo normalne jest, że pozycja toprockowa jest dla nas naturalna. Chodzimy, biegamy, poruszamy się właśnie stojąc. Dlatego top rock jest tak łatwy do opanowania. Footwork to jest troszeczkę inna rzecz, troszeczkę trudniejsza. I właśnie co powinieneś robić, co powinieneś ćwiczyć, żeby osiągnąć luzik, po prostu osiągnąć luzik w footworku. I chodzi właśnie o to, żeby tutaj się poczuć, żeby tutaj sobie potańczyć, pobawić się, porobić jakieś tam zwykłe ruchy, rozciągać się, poznawać po prostu tą pozycję. Każdy kierunek. I tutaj właśnie zmieniać strony, łapać sobie za podłogę, obkręcać się, podchodzić do przodu, do tyłu. To jest pierwsza podstawa, o której chcę powiedzieć. Czyli masz kilka kierunków. Tutaj możesz przenosić sobie ciężar na jedną stronę, na drugą, do tyłu. To nie jest prawda, że musisz być tak i robisz czysto ruch. Ty masz po prostu tutaj zacząć się bawić. O flawie pogadamy sobie na następnej lekcji. Dzisiaj właśnie chciałbym zwrócić Twoją uwagę na to, że tutaj jest ważne miejsce. Jeśli tu będziesz czuł się dobrze, no to żaden z Twoich ruchów nie będzie chaotyczny. Po prostu Ty nie będziesz się spinał. To jest pierwsza rozkmina, a więc pamiętaj, ćwicz, ćwicz tutaj, chodź sobie, przyzwyczajaj się do tego miejsca, wymyślaj ruchy, rób sobie frizy, po prostu to ma być dla Ciebie naturalna pozycja. Drugą rozkminą, którą chciałbym się z Tobą podzielić, to są ogólnie biodra w footworku. Chodzi o uruchomienie ich w różnym kierunku, po to, żeby Twój footwork był płynny. A więc korzystając z tych patentów, korzystając z tego ćwiczenia, możesz upłynnić swoje ruchy, możesz upłynnić swój footwork. Ok, jest to pierwsza lekcja, na której chciałbym powiedzieć, jak uruchomić konkretnie biodra. Jak uruchomić biodra w footworku, co zrobić, żeby footwork był płynny i co zrobić, żeby zacząć latać, po prostu żeby zacząć latać na footworku. Wiem, że problemem jest to, że wielu b-boys po prostu łazi. Łaziki, po prostu cyk, cyk, cyk. Chodzi o to, żeby zacząć lecieć, po prostu podskakiwać, frunąć.
Bioder zaczynamy używać przy dwóch pierwszych podstawowych ruchach. Na six stepie, jeśli chodzi o whip, whip to jest ten ruch, to jest sweep, to jest whip, to jest whip. Teraz jest ten patent. Haczyk, whip, CC. Haczyk, whip, CC, haczyk, whip. Im więcej będziesz używał whipa, tym bardziej twoje biodra będą wychodziły do przodu. Używając tego ruchu, już na samym six stepie zaczniesz wyciągać swoje biodra. To jest ważne. Kolejne ćwiczenie to jest po prostu taki obrót. Pochodzi to po prostu z W. Jest to oldschoolowy patent. Używając tego nie bajtujesz nikogo, jest to po prostu foundation. A więc ćwicząc w ten sposób możesz pozbyć się czegoś takiego, że masz jakąś tam pozycję, no i robisz krok. Nie, to nie chodzi o to, żeby zrobić krok, to chodzi o to, żeby zatańczyć całym ciałem. Biodra, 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 biodra. Bum. Właśnie o to chodzi. Cyk. A więc zanim zrobisz whipa czy sweepa, pamiętaj, biodra, cyk. Kolejny patent to jest to, że z tej pozycji możemy wychodzić sobie w górę. Cyk. Co też fajnie wygląda. Ogólnie cały footwork wykonany tutaj, cyk. Wykonany w ten sposób jest o wiele bardziej dynamiczny. Kolejnym fajnym patentem, jeśli chodzi o biodra, patentem, który upłynni twoje ruchy, to jest ćwiczenie, to jest po prostu takie ćwiczenie. Biodra na dół, do góry. Kółeczka do przodu, cyk, do tyłu. Zobacz, zobacz, jak to wygląda. Tutaj możesz być u góry, możesz od tyłu, z góry zejść na dół, tutaj wyjść z powrotem do góry. Możesz bawić się wysokością footworku. Ok, przypomnijmy sobie wszystko, co powiedziałem, co pokazałem dzisiaj. Podsumujmy sobie to wszystko. Pierwszą rzeczą to jest właśnie balans, to jest to opanowanie i ten luzik tutaj na tej pozycji, na tej podstawowej pozycji. Pamiętaj, że jeżeli coś wymyślisz sobie tutaj, cokolwiek wymyślisz sobie tu, to później możesz użyć to właśnie w b-boyowym flow. Każdy najmniejszy ruch wymyślony w tej pozycji może być później użyty już w tym pełnym b-boyowym locie, że tak to nazwę.
A więc po prostu chodź sobie, kombinuj, tańcz sobie, próbuj sobie różnych rzeczy, rozgrzewaj kolana w ten sposób. Tutaj pokazuj coś, baw się. To jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz to jest właśnie whip, cyk. No i ruch biodrami. Z którego muszą wychodzić wszystkie sweepy, wszystkie ruchy, z którego powinny wychodzić, oczywiście. To znaczy, jeśli chcesz, żeby twój footwork był płynny. Kolejna rzecz to właśnie ćwiczenie tutaj. Cyk. Pam. Pam. Wydaje mi się, że to by było na tyle. Na zakończenie tej lekcji chciałbym ogłosić mały konkurs. Pod tym filmikiem znajduje się miejsce na Twoje komentarze. Jeśli chcesz wziąć udział w konkursie, to napisz swój komentarz, napisz mi, co myślisz o tych lekcjach, napisz mi, czy chcesz więcej. Możesz poruszyć jakiś problem, może postaramy się go jakoś rozwiązać. A więc jeśli chcesz wziąć udział, to zostaw ten komentarz. Z całej listy komentarzy wybiorę 3 najbardziej inspirujące, moim zdaniem najlepsze. I te osoby, które zostawiły te komentarze, wygrają nagrodę główną, czyli materiał wideo z moich warsztatów, które odbędą się już niedługo. Zapraszam do komentowania, zapraszam do wzięcia udziału w konkursie i zapraszam na kolejną lekcję. Pozdro!